Czy wy też zastanawialiście się, gdzie znaleźć kod do skrytki nieznanego stalkera znajdującej się niedaleko stacji przetwarzania odpadów? Wystarczy, że wejdziecie do wraku autobusu stojącego nieopodal skrytki. W środku rzucą wam się w oczy cyfry wypisane na oparciach foteli. Zwróćcie również uwagę na to, że na niektórych siedzeniach znajdują się taśmy filmowe w różnych ilościach, od 1 do 4 taśm na poszczególnych fotelach. Jak już się zapewne domyślacie, poprawny szyfr rozpoczyna się od siedzenia, na którym leży jedna taśma, a więc zaczynamy od cyfry 2, następnie znajdujemy fotel z dwiema taśmami, czyli cyfrą 7, trzema taśmami, czyli z jedynką i czterema taśmami, czyli również z jedynką. Zapamiętujemy go i voilà! Możemy już otworzyć skrytkę. W środku, oprócz standardowego pakietu skrytkowego składającego się z losowej ilości wódki, bandaży, wody lub apteczek, znajdziemy też całkiem ciekawą maskę. Jeżeli chcielibyście poznać więcej takich ciekawostek i nie tylko, to serdecznie zapraszam na mój kanał. Pozdro!